Za każdym razem, gdy myślisz o inwestowaniu, na pewno trafi się ktoś, kto powie Ci, że teraz to najgorszy moment, rynek jest przegrzany, złoto drogie, za rogiem kryzys, za granicami zawierucha, tylko że słyszymy to od lat, a w międzyczasie życie toczy się względnie normalnym rytmem, ludzie pracują, giełda rośnie i wszystko powoli idzie do przodu. I skąd bierze się to myślenie? Moi drodzy, jest tu kilka powodów. Po pierwsze strach. Ludzki mózg bardziej boli strata niż cieszy zysk, więc kiedy widzimy nowe ATH, no to myślimy, że no to teraz to już musi spaść i przed nami tylko i wyłącznie rajd w dół. No i po drugie media i nagłówki. Media żyją z emocji, więc bańka pęka, krach, koniec hossy. Klikamy, bo chcemy się uchronić przed bólem, bo nasz mózg jest zaprogramowany tak, że dla niego każda informacja równa się bezpieczeństwo. Dlatego mamy obecnie plagę scrollowania, bo wydaje się, że nie przewijając filmików ominiemy jakieś potencjalne ważne informacje, które być może ocalą nasze życie. Tak myśli nasz mózg nadal na poziomie pierwotnym. Poza tym działa tutaj też bardzo mocno efekt świeżości. Pamiętamy największe spadki, bo były głośne i medialne, długo obrabiane w mediach. Zapominamy jednak o cichych latach wzrostów, które po prostu trwały w tle, bez dużego rozgłosu, bez głośnych nagłówków. I pisząc scenariusz do tego filmu, zrobiłem nawet mały eksperyment. Nie wiem, czy wiecie, ale jeżeli w Google'ach wpiszemy daną frazę w cudzysłów, to wyszukiwarka znajdzie wszystko, co miało właśnie tą szukaną w cudzysłowie frazę. I zobaczcie na to. Rok 2018, kryzys, korekta, nad rynkami wiszą czarne chmury. Rok 2019, polska giełda na szarym końcu. Rok 2020, 5 wykresów, które pokazują kryzys gospodarczy, panika na rynkach finansowych, kryzys powróci i będą spadki na giełdzie. Czy czeka nas korekta? No i tak można by pewnie z pół godziny przeglądać prasę sprzed kilku lat i cały czas będzie to samo. Kryzys, strach, w ogóle nie wiadomo, co to będzie. I zobaczcie, czytając dokładnie te same nagłówki praktycznie co roku, możemy odnieść wrażenie, że dosłownie co roku przeżywamy jakieś tragedie, kataklizmy, paniki, ale gdyby nie zaglądać do internetu, no to trudno by to było dostrzec za oknem, prawda? Moi drodzy, witam stałych widzów, witam nowe osoby. Za chwilę opowiem Ci, jak ja to wszystko widzę, jednak pamiętaj, że nic na tym kanale nie jest poradą inwestycyjną i wszystko, co mówię, to tylko mój osobisty i subiektywny punkt widzenia. Niestety wszystkie decyzje podejmujesz na własną odpowiedzialność, a inwestowanie jest oczywiście ryzykowne i możesz stracić część lub nawet całość zainwestowanego kapitału.
Przede wszystkim ustalmy pewne fakty. Ani ja, ani ty prawdopodobnie nie mamy w swoim biurku szklanej kuli i raczej nie przewidzimy idealnego momentu na zakup czy sprzedaż akcji. No i nie ma w tym nic złego. Nikt nie zna przyszłości, więc pierwsze, co warto zrobić, to zdjąć sobie z barków ciężar wyboru idealnego, perfekcyjnego momentu na wejście na dany rynek. Jest takie powiedzenie, analiza wsteczna zawsze skuteczna i kiedy patrzymy w przeszłość, no to wszystko wydaje się oczywiste. Tu było za drogo, tu przecież wiadomo było, że bańka pęknie, tu trzeba było wejść, a tu trzeba było wyjść. Tylko że w czasie rzeczywistym nigdy nie ma tej pewności, bo finalnie zewsząd spływa do nas tylko szum i emocje. I w momencie, gdy naprawdę jest tanio, no to czuć strach, to nie kupujemy. W momencie, gdy jest drogo, to czujemy euforię, no to kupujemy drogo. I dopiero po fakcie każdy potrafi zbudować piękną, logiczną historię. Tu trzeba było kupić, tu trzeba było sprzedać, przecież to oczywiste. No ale to jest normalne, to jest nasza ludzka iluzja kontroli. I jaka jest moja recepta na chwilowe euforie czy kryzysy? Moi drodzy, DCA, czyli krótko mówiąc uśrednianie. Stała, strategicznie ustalona kwota przeznaczona na inwestycje usuwa całą presję dotyczącą wyboru perfekcyjnego momentu, którego i tak nie wyczujemy. Pozwala się to skupić na tym, co trzeba, czyli na rozwoju osobistym, na zwiększaniu kompetencji, na zwiększaniu zarobków, zamiast na bawieniu się w polowaniu na dołki, których i tak nie ustrzelimy, bo nikt nie jest jasnowidzem. I częstym argumentem ludzi, którzy odradzają wejście w rynek, jest to, że przecież akcje są już spompowane na maksa. W ogóle ta giełda to jakiś scam i nie da się na tym zarobić. I rozmawiałem nawet ostatnio ze znajomym o inwestycji w chyba najpopularniejsze aktywo, które w dobie kanałów YouTube'owych zrobiło się bardzo popularne, czyli ETF SP500. No i podniósł on argument, że to jest teraz totalnie najgorszy czas na wejście w ten ETF, bo jest w okolicach swoich szczytów, czy jest w okolicach swojego all-time high, czyli ATH. No i okej, spoko, ale akurat ten ETF jest na tyle szeroki, na tyle obejmuje dużą część rynku, że jest po prostu mega stabilny. I ten ETF, jak sprawdzałem, tak plus minus 5% od ATH jest przez około 45% czasu, więc wejście w ten ETF nawet dzisiaj, w losowy dzień, to nie jest raczej wyjątkowy moment, bo co drugi dzień statystycznie jesteśmy plus minus 5% od ATH, prawda? Więc Jeżeli dosłownie niemalże połowę czasu jesteśmy blisko szczytu, no to czy naprawdę warto czekać na lepszy moment? Moim zdaniem nie, ale każdy musi sobie sam na to pytanie odpowiedzieć, bo argument, że giełda jest na szczycie i może iść tylko w dół, przypomina mi bardzo mocno argument o bańce mieszkaniowej, właśnie gdzie w okolicach 2019 roku mnóstwo ludzi mówiło, że teraz kupno mieszkania to jest ogromny błąd, bo jesteśmy na szczycie i mieszkania są już tak absurdalnie drogie, że już na pewno nie zdrożeją, bo kto to kupi, no bez przesady. No i właśnie pamiętam, jak w 2019 roku wszyscy mówili, że to już koniec, bańka pęka, mieszkania drogie. A co się dzieje dzisiaj? Te same mieszkania, które wtedy kosztowały X, dzisiaj kosztują 1,5x, a czasami 2x. No może aż tak nie, ale niedaleko niestety do tego brakuje. No i teraz w 2025 roku znowu słyszymy dokładnie to samo. Zły moment, bańka, rynek przegrzany, poczekaj, aż się ochłodzi. No i ludzie, którzy wiecznie czekają, no to wiadomo gdzie są. Ale wiecie co? Finalnie o wszystkich prawie aktywach tak mówimy. O złocie w 2010, o SP w 2017, gdzie stosunkowo liniowo w miarę rosło, o bitcoinie przy 10 tysiącach, bo kto to synek widział cyfrowy pieniądz za 10 koła kupować, no bo ludzki mózg chyba po prostu nie umie zaakceptować, że coś może długotrwale rosnąć, albo może dla ludzkiego mózgu długa skala to są raczej miesiące, a nie lata, bo to jest abstrakcja jednak myśleć kilkadziesiąt lat do przodu, prawda? No normalne też z drugiej strony jest to, że każdemu wzrostowi towarzyszy lęk, że w końcu ten wzrost się skończy. Może tak być, a może to właśnie ta cierpliwość odróżnia inwestora od obserwatora, bo inwestor rozumie, że wzrost to nie anomalia, tylko stosunkowo normalny stan rynku, który działa poprawnie, prawda? No bo jednak cywilizacja się rozwija i wszystko ku temu rozwojowi jednak dąży. I w 2019 roku bańka miała pękać, w 2021 też, w 2023 znowu i teraz niby też, a może lepiej zamiast próbować przewidzieć moment pęknięcia, zrozumieć, że do tej bańki trzeba kiedyś skoczyć, prawda? Że gospodarki i ceny przeróżnych aktywów, od cyfrowych jak bitcoin, po dosłownie fizyczne jak mieszkania, w długiej perspektywie no niby rosną, prawda? Mimo chwilowych zawirowań, bo gdy ktoś od 2019 roku czeka na lepszy moment, w cudzysłowie mówiąc, no to po prostu jest 6 lat wstecz, co nie? I w inwestowaniu kluczową rolę finalnie gra czas, bo procent składany, czyli odsetki od odsetek, pokazuje swoją moc w długiej perspektywie i czas jest największym sprzymierzeńcem, więc najlepszy moment na rozpoczęcie inwestowania w dowolne aktywo był rok temu.
Nie zacząłeś? No to sorry, jesteś rok w plecy. Ale dobra wiadomość, bo drugi najlepszy moment na zaczęcie inwestowania jest dzisiaj, bo czas finalnie i tak płynie gdzieś tam sobie w tle, mimo że tego nie zauważamy. I ta myśl, którą teraz powiedziałem, będzie aktualna za rok, za 2 lata, za 10 lat i finalnie forever będzie aktywna, prawda? I możecie teraz pomyśleć, i to nawet jest nie najgłupsza myśl, że macie przecież kuzyna, wujka, znajomego, który stracił na giełdzie. I nie jest to niemożliwe, bo większość ludzi traci, ponieważ inwestowanie to jest gra długoterminowa i inwestować powinno się pieniądze, których nie potrzebujemy w najbliższym okresie, bo desperacja to jest najgorszy wróg po prostu każdego inwestora. Dlatego nie jest też tak, jak wiele YouTube'owych dziwnych kanałów mówi, że nie da się stracić, bo oczywiście, że da się stracić, ale zakładając, że wytrzymamy odpowiednio długo w inwestycji, no to faktycznie historycznie do tej pory przynajmniej, mimo wielu zawirowań, jakie po drodze przeszliśmy i mimo wielu zawirowań, jakie po drodze przejdziemy, no to rynek historycznie faktycznie rośnie. I tak więc, jeżeli zbierasz na wesele i masz odłożone 100 koła, to niekoniecznie powinieneś je wrzucać na giełdę, no bo w perspektywie krótkich miesięcy czy lat, to nie jest długa perspektywa, 2 lata to nie jest long term, to wcale możesz nie wyjść na plus, no możesz trafić na miesiące boczniaka, że wykres będzie szedł po prostu poziomo, nie? Czyli ani nie będzie rosnął, ani nie będzie malał. No, możesz trafić na kilka chudych lat, gdzie będą po prostu spadki. Jak najbardziej to się może wydarzyć. Dlatego DCA fajnie nas przed tym chroni, bo czasem kupię drożej, czasem kupię taniej, ale jakoś to będzie. I może się okazać, jeżeli wrzucisz te 100 koła w złym momencie, że ze ślubu nici, nie? Więc zwykle nie warto inwestować kasy z taką desperacką myślą szybkiego pomnożenia, no bo to jest po prostu hazard. Równie dobrze możesz iść i walnąć wszystko na czerwone, no może się okaże i będzie razy 2, a może nie. Moi drodzy, dzięki za uwagę. Jeżeli podoba się Wam ten typ kontentu, gdzie luźno sobie rozmawiam o paru sprawach, które płyną po prostu prosto ze mnie i taki trochę przydługawy monolog prowadzę, to koniecznie dajcie znać, co o tym sądzicie. Zapraszam też do subowania, żeby kulkę śnieżną kanałową napędzać, bo każdy kolejny film przyciąga więcej widzów. Tak więc więcej widzów, więcej filmów, tak jak, moi drodzy, z inwestycjami. Dzięki za uwagę, do usłyszenia, do zobaczenia.